Siema, z tej strony Crypto Misiek, a oto wasz Daily News. Od ósmego lutego tymczasowo wstrzymamy wszystkie przelewy bankowe w dolarach. Tylko niewielka część naszych użytkowników będzie dotknięta tym problemem i ciężko pracujemy nad tym, aby ponownie uruchomić usługę tak szybko, jak to możliwe. Wszystkie inne metody kupna i sprzedaży kryptowalut nie zostaną dotknięte, ogłasza Binance. Należy zaznaczyć, że przelewy dolarowe obsługiwane są jedynie przez jedną setną procenta naszych miesięcznych aktywnych użytkowników. Jesteśmy jednak świadomi, że jest to nadal złe doświadczenie dla użytkowników, a zespół pracuje nad szybkim rozwiązaniem tego problemu, powiedział Changpeng Zhao, dyrektor generalny Binance, na swoim koncie na Twitterze. Podczas gdy niektóre banki wycofują swoje wsparcie dla kryptowalut, inne banki włączają się do akcji. Zeszłoroczne incydenty zapowiadały pewne niepowodzenia. W dłuższej perspektywie trzeba ciągle budować, dodał Zhao. Problemy w sektorze platform kryptowalutowych dotarły do gigantów branży. Po bankructwie F T X wszystkie oczy zwróciły się na Binance, choć zarząd stara się bagatelizować sytuację. Sektor kryptowalutowy porusza się dziś rano w wąskim zakresie, z bitcoinem zakotwiczonym na poziomie dwudziestu dwóch tysięcy dolarów i Ethereum na poziomie tysiąca sześciuset dolarów. To już wszystko na dziś, zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału i zostawienia lajka, aby być na bieżąco. Sprawdzajcie też naszego Twitcha oraz TikToka. Do zobaczenia.